W moim projekcie ma być dużo mocy i gwałtowne przyspieszenie. Dlatego muszę przerobić tę skrzynię biegów. I to w dwóch obszarach, w elektronice i w mechanice. Na pierwszy ogień pójdzie elektronika, więc skrzynia biegów może sobie tutaj leżeć. Ale teraz będzie bardzo dużo ciekawych informacji, więc jak chcecie wiedzieć, jak przerabiać taką skrzynię, to bądźcie bardzo pilnymi oglądającymi.
Tak jest, szef. Miejsce, do którego Przemek przyjechał, specjalizuje się w 8 HP. Zresztą wystarczy spojrzeć na tę kolekcję BM-kowskich dźwigni zmiany biegów. Na tym regale czekają jednak najważniejsze skarby.
Jak to jest możliwe, że producent najlepszych skrzyń biegów produkuje skrzynię biegów, w której trzeba wymienić elektronikę? Przecież to bez sensu zupełnie.
No ma to sens, bo ta elektronika jest dedykowana głównie do swapów, a ty masz jaką skrzynię?
No ja mam skrzynię z Bęki.
Z BM-ki.
No.
No i mamy skrzynię z BM-ki, która ma fabrycznie sterownik skrzyni obsługujący BMW. A jaki masz silnik?
Silnik mam z Forda F-150 z Coyota.
Więc ta skrzynia nigdy nie będzie działać z silnikiem Forda na fabrycznym sterowniku. Natomiast nasz sterownik takie połączenie umożliwia.
Czyli krótko mówiąc, da się dzięki temu sterownikowi połączyć skrzynię biegów 8 HP z dowolnym silnikiem i to uruchomić, żeby działało.
Dokładnie. Do tego potrzebujesz przerobioną mechatronikę do skrzyni. Tu masz już przygotowaną mechatronikę, którą...
Poczekaj, poczekaj, żebym Cię tylko dobrze zrozumiał. Grzegorz robi Toyotę, ja robię Gazika. To dosyć podobne urządzenie wtedy u niego w tej skrzyni biegów było montowane.
Tak jest. Tak, i tu były przylutowane przelotki na kablach, a teraz do środka wkładamy płytkę, zalewamy żywicą i jest to rozwiązanie w pełni hermetyczne, wytrzymałe termicznie, cechujące się bardzo niskim ryzykiem awarii w późniejszej eksploatacji.
Coś się zmieniło od tego czasu?
Do kompletu potrzeba jeszcze garść przewodów, wyświetlacz biegów i parę innych gadżetów. Niestety nie są to tanie rzeczy, w sumie wyszło równo 8 klocków.
Wiązka, mechatronika.
Mechatronika, wyświetlacz i komputer, bo to jest tak naprawdę komputer bez budowy w wersji jeszcze produkcyjnej. Tu jest dla Ciebie komputer już przygotowany, w pełni gotowy.
Dobra, to wziąłem. O, w obudowie, no właśnie.
W obudowie zapakowany w wersji już użytkowej.
Dobra, to wpadam sobie do twojego brata. Będziemy rozbierali skrzynię, robili i tak dalej.
Skrzynię i wzmacniary.
Nie wiem, jak się pożegnać. <laughs> Trzymaj się, hej.
Trzymaj się.
Wspomniany brat wie ponoć, jak sprawić, by skrzynia wytrzymała grubo ponad 1000 niutków, ale o tym później.